Witajcie miłośnicy i miłośniczki. Znajdujemy się na pokładzie wozu Solaris Urbino Electric 18 czwartej generacji, wersja poliftowa, napędzany prądem. Także moja pierwsza jazda. Nie miałem wcześniej możliwości nim pojeździć. No i właśnie wyjeżdżamy z miejsca postojowego. Oj, powiem szczerze, że o ile cofanie nie sprawia mi problemu, o tyle bardzo nie lubię jeździć po ciemku. Zwłaszcza jeszcze tak jak tutaj jest akurat troszkę deszczowo. O, tak, trzeba zapodać awaryjki, co by ludzie wiedzieli, że jednak jadę. Da się wycofać, rzecz jasna, tu są dwa miejsca, może nie tyle skrajne co obok, ale wiadomo, powolutku nowy wóz, elektryk się jednak inaczej zachowuje. No dobra. Jesteśmy na prostej. Także auto ma w tym momencie przejechane całe 456 km, więc malutko. Przejazd techniczny na Poczty Gdańskiej, czyli właściwie trasę, którą znacie. Ale tutaj no, nagrywam, no bo jest to wiadomo, będzie to pierwsze pewnie nagranie z pozycji kierowcy. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać. Jak już wiecie albo i nie, no pojazdy, które są nowe, cierpią na tak zwane bolączki wieku dziecięcego, także awarie za sobą mają już między innymi 789 i 790, czyli tak zwane mild hybridy. No a tutaj wiadomo, też się czasem coś może pojawić, bo jak to z nowymi pojazdami bywa, się musi wszystko poukładać. Także nie to, że coś jest badziew, jak to niektórzy stwierdzą, tylko po prostu no trzeba, musi się wóz rozjeździć.
No tak, jeszcze nie ma pilotów do wozów, także musiałem właśnie tutaj skorzystać z uprzejmości kolegi. I lecimy. Cichusieńko w środku, także jest to no, na pewno na plus. Chociaż nie można tutaj narzekać na diesle, w sensie Solarisy 759, 789, 790, w sensie no 788, no bo 789, 790 to są gazowce, w których też jest cicho, zresztą jechałem, ale w sumie chyba nie nagrywałem. A już nawet w sumie nie pamiętam. A czymś to jeździłem ostatnio? A jeździłem tak, 18 jeździłem, 19 jeździłem. Wydaje mi się, że też nagrywałem przejazd, ale pewności nie mam, aż muszę w sumie sprawdzić. Jak to mówią, pamięć dobra, ale krótka, albo pamięć złotej rybki. Pewnie nic nie będziecie słyszeć. No, w porównaniu do Solarisów Urbino 12 Electric, przede wszystkim troszeczkę widzicie inny wyświetlacz, kokpit też VDO. Generalnie większość autobusów u nas, nie licząc Solarisów Urbino 18 Diesel, czyli 759, 788, pozostałe wszystkie są wyposażone w kokpity VDO. No i oczywiście Jelcze, no ale to Jelcze to już wiadomo, że to są stare wozy. Mówię o pojazdach, które przychodzą do MPK od 2012-2013 roku. Wszystko nowych, mówię nowych, rzecz jasna, są wyposażone w kokpit VDO. No wiadomo, że Actia może jest ładniejsza, natomiast VDO jest bardziej intuicyjne. Na plus, co najbardziej lubię, jeżeli chodzi w ogóle o te kokpity, czego mi brakuje w moim Bocianie, to przystankowego w postaci grzybka. U mnie akurat występuje w postaci klawisza i to jest troszeczkę takie denerwujące, bo ten klawisz czasami gdzieś tam, no nie wiem, chociaż w sumie no nie ma niby co narzekać, ale czasem gdzieś nie załapie, trzeba zwracać na to uwagę, natomiast tutaj wiem, że jak zaciągnę tego grzybka, to jest na pewno hamulec załączony. Nie wiem, jak sprawa wygląda z przystankowym po wciśnięciu dźwigni hamulca roboczego, natomiast to mi się bardzo podoba w Autosanie. To też jest w elektrycznych Solarisach 12-metrowych, w Solarisach CNG, które u nas są, rzecz jasna chodzi o czwartą generację, czyli właśnie 788, 790, że jeżeli stanę sobie na światłach i depnę hamulec, o, już jestem pewien, że coś nagrywałem, bo nawet była właśnie dyskusja o tym, że chyba nie zadziałało. No zobaczmy, stanąłem.
O, chyba nie ma. Tak się tutaj bawiłem wcześniej wskazaniami, bo byłem ciekawy, co to pokazuje. Zaraz gdzieś znajdziemy. O, jest. Złapało hamulec przystankowy. Także tu na plus drzwi świeci się X, ale nie jest to absolutnie usterka, tylko po prostu połóweczka zblokowana. O, widzicie, zgasła. Teraz jest pasażera połówka zablokowana. Cicho. To jest właśnie największa zaleta autobusów elektrycznych, że w środku jest cicho. No, jako kierowcy zawodowi jesteśmy narażeni jednak na hałas. Często taki nawyk, tutaj akurat moja ciocia, która pracuje właśnie z laryngologiem, czyli lekarzem, który bada kierowców zawsze właśnie do prawa jazdy. No jest tak zwany audiometr, czyli taka kabina, do której wsadza się kierowców, zamyka się i sprawdza się ich reakcję na słuch. No to w przypadku kierowców poruszających się ruchem prawostronnym, czyli gdzie kierownica znajduje się po lewej stronie, lewe ucho jest jednak zawsze trochę słabsze, ponieważ no jeździmy często z tą otwartą szybą. Są takie temperatury czasami, że po prostu klimy się nie uruchamia, bo nie ma takiej potrzeby, a jednak okno trzeba otworzyć, żeby nie było nam za gorąco. No i to jednak te hałasy, to wszystko powoduje, że człowiek na to lewe ucho może być troszeczkę słabiej słyszeć. Lekko przygłuchy, że tak powiem. No. Co mogę powiedzieć o wozie? No wiele nie powiem. Tutaj ruszyłem, wskaźnik pokazywał 95 km, tyle co odpiąłem go od ładowarki. Są wyposażone oczywiście w pantografy odwrócone, czyli pantograf opada z ładowarki na dach, czyli nie tak jak na przykład w Krakowie, gdzie Kraków ma pantografy podnoszone z autobusu. Ale są to autobusy, no zobaczymy, na czym będą jeździć. Na razie jest to linia 17 i 19, brygada szczytowa, czyli tak zwane bisy, dwurazówki przerywane. Co miasto to inna nazwa, ale myślę, że w każdym mieście, jak powiem, że brygada szczytowa, to będzie wiadomo, o co chodzi. Czego sobie jadę Volvo? No mam jeszcze troszkę czasu. Przede wszystkim jestem ciekawy, jak to się będzie zachowywać. Obserwuję. Też właśnie słucham, czy coś nie trzeszczy, czy coś nie stuka. Wiadomo, no, nowy wóz jeździ w sumie od wtorku. Dzisiaj mamy piątek, także czwarty dzień na mieście. Więc tyle co nic.
Mamy 5:18, także powoli zaczynają autobusy na miasto wyjeżdżać. Na pewno taki szczyt wyjazdu to jest chyba między 4:50 a 6 godziną. O! I zniknął. Już tutaj wiem, jeśli chodzi w ogóle o zachowanie autobusu, bo rozmawiałem z kolegą, który tam jeździł pierwszego dnia, czyli właściwie miał debiut. No to, że przy skręcie 90 stopni jest moc ograniczona, co jest też zrozumiałe, bo wiadomo, jeśli jest ślisko, tutaj elektryk jednak zachowuje się inaczej niż pojazd spalinowy, w sensie no, niż na przykład diesel czy tam gaziak, ma większą moc, ten silnik jest sprawniejszy, także trzeba uważać, żeby nie przewracać pasażerów. I może też przez to właśnie jest moc ograniczona. Na pewno też jeżeli spada zużycie baterii poniżej 30%, to automatycznie komputer ogranicza moc, żeby był większy zasięg. Zresztą no, nie oszukujmy się, autobusy wykorzystywane do komunikacji miejskiej nie mają być demonami szybkości, mają być to autobusy, które gwarantują jak największy zasięg. Także w tym przypadku no tutaj prędkość 50 nawet właściwie nie jest taka potrzebna, bo przegubem ciężko się do tych 50, czy elektrykiem bez problemu. No. Tylko chodzi mi o to, że wyjeżdżamy. Często jest tak, że ledwo ruszymy z jednego przystanku, już wjeżdżamy na drugi. Można by wręcz zażartować, że w przypadku przeguba, że jak wyjeżdżam drugą częścią autobusu z pierwszego przystanku, to już na drugi wjeżdżam przodem. Tak jak już wiecie pewnie też z mojego Facebooka i Instagrama, do Rzeszowa dotarł pierwszy 9-metrowy Solaris Urbino. Jak wiecie, są już w Cieszynie. To były pierwsze 9-metrowe elektryki, które w ogóle powstały i trafiły, nie licząc testowca, że prototypu rzecz jasna, które trafiły do komunikacji miejskiej. Swoje 9-metrówki ma też między innymi MZK Bielsko-Biała, czyli tak zwany Bolek i Lolek. No i oni mają po dwie sztuki, do nas dotrze jeszcze 5, czyli numery taborowe 112 do 117.
Więc jak dotrze już cała partia, będziemy mieć łącznie 18 elektrycznych autobusów, 100 do 109 12-metrowce, czwarta generacja przedliftowe, 110 i 111, czyli przeguby poliftowe oraz 112 do 117 Solarisy Urbino 9 czwartej generacji LE, czyli w układzie drzwi 120. No ale to wiadomo, że w takich maluchach nie musi być tyle drzwi. Są to autobusy kupione do obsługi <clears throat> mniej uczęszczanych linii oraz linii osiedlowych typu powiedzmy 61 albo takich linii szczytowych jak 39, gdzie jest mały ruch pasażerów. Rzecz jasna w przypadku 9-metrowców one mają dużo większy zasięg, też mają możliwość ładowania z pantografu. No ale co i jak się to będzie spisywać, to wszystko, jak to mówią, wyjdzie w praniu. No na razie jest całkiem przyzwoicie. Przejechałem 4 km. No i dokładnie tyle samo. Coś mnie tu w bambuko robi. Albo ja coś pokręciłem. No zaraz zobaczymy. Tak, nie, dobrze. 4 km przejechałem. I pokazuje w tym momencie 91 km, że zostało do przejechania. Tak jak i w przypadku aut z konwencjonalnym, z tradycyjnym silnikiem, czyli silnikiem spalinowym. Jeżeli gwałtownie przyspieszamy, to wiadomo, że zużycie paliwa będzie większe. Tak samo ma się tutaj sytuacja w przypadku elektryków. Butowanie nie sprzyja na pewno, niskie temperatury, wysokie temperatury też nie sprzyjają niskiemu spalaniu, czyli w tym przypadku zużyciu energii. No i powoli dojeżdżamy do celu podróży.
Także pierwsze 5 km za mną, co mogę powiedzieć? No jest fajnie, jest cicho. Jak jeździłem jeszcze autem osobowym, w sensie na taksówce, przesiadłem się z diesla do auta hybrydowego, nie mogłem się przyzwyczaić, zwłaszcza że miał tą funkcję tak zwanego żeglowania, czyli potrafił się podczas jazdy nawet z większą prędkością, tutaj mam na myśli, dajmy na to nawet te 50 na godzinę, czy 70, przełączyć na tryb elektryczny. To było tylko momentami, ale ja właściwie czasami nie wiedziałem sam, na czym jadę. Wystarczyło wtedy popatrzeć na obrotomierz, rzecz jasna, ale było przyjemnie i no co, jeżeli o mnie chodzi, to zdecydowanie na plus. Jesteśmy w celu. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam Was na kolejne nagrania. Do usłyszenia.